Baczność! Centrum! Baczność!
To wyjątkowe miejsce, wyjątkowi ludzie i wyjątkowa jednostka. A dzień szczególny, bo to 30. urodziny tej jednostki, choć tradycje sięgają znacznie dalej. Od 30 lat to było Centrum Przygotowań do Misji Organizacji Narodów Zjednoczonych, później misji pokojowych.
Centrum powstało dla potrzeb Andofu, czyli misji, która była na wzgórzach Golan. A między innymi, z tego co pamiętam, miejsce zostało wybrane ze względu na piękne koszary, ale też tutaj rejon kielecki. Kierowców szkoliliśmy na tych serpentynach Gór Świętokrzyskich i oni sami twierdzili, że tutaj po tym szkoleniu, właśnie w Kielcach, tam spotykali się z podobnym terenem i nie przedstawiało to żadnej trudności, żeby wykonywać te zadania. Tutaj właśnie żołnierze zdobywali pewne umiejętności, których nie posiadali, bo na przykład jeżeli żołnierz bojowy, no to ma się chować, a żołnierz misji pokojowej wręcz odwrotnie, ma się pokazywać.
Życzyłbym sobie, żeby ta jednostka, to centrum rozwijało się coraz bardziej. Nie tylko na arenie tej krajowej, czyli żebyśmy nie byli tylko krajowym centrum, ale również międzynarodowym. Osoby, które ewentualnie będą wyjeżdżały poza granice naszego państwa, będą potrzebowały wiedzy na temat tego, w jaki sposób działać, funkcjonować, nie tylko sami, ale również we współpracy z wojskiem.